Ekipa, ja jestem Kokolino i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Po pierwsze zostawcie suba oraz łapę w górę. E, nie było mnie trzy albo i nawet cztery dni na YouTubie, no ale było to spowodowane tym, że nowa szkoła, nowi ludzie, trzeba się zapoznać, trzeba zapoznać regulaminy szkoły i potem można już ten. E, trzeba zawsze być na początku, no takim, żeby się obczaić, a potem, no wiecie, ale nie będę to o tym wam gadać, bo to chyba się zanudzicie na ten. E, dzisiaj będą dwa odcinki, albo będzie dzisiaj jeden odcinek, a drugi jutro z samego rana, ale obstałem, że dzisiaj będą dwa odcineczki, więc możecie zostawić tutaj mnóstwo, mnóstwo, ale to mnóstwo łapek w górę. Nie wiem, tak z trzydzieści, czterdzieści tysięcy łapek damy radę? <laughs> Nie, tyle to nawet subów nie mam. No. Ale nie, fajnie, bo jakbyście strzeli taką łapkę w górę i suba, dobijemy może dziesięć tysięcy pięćset subskrypcji. Albo mam pomysł, mam dla was nowy challenge. Dobijamy dziesięć tysięcy milionów subskrypcji do końca września. Damy radę? Nie, dobra, nie, dobra. Zejdźmy na ziemię, nie wiem. Ee. Dobra. Dobijamy dwanaście tysięcy pięćset subskrypcji do końca września. Do końca września dobijamy dwanaście tysięcy pięćset subskrypcji. Mam nadzieję, że damy radę. Ja w was mega, mega wierzę, więc myślę, że damy radę i to dlatego zostawcie suba, łapę w górę. Dzisiaj w odcinku wam pokażę dwie zajebiste rzeczy. Pierwszą rzeczą to będzie kopiowanko, które już wam raz pokazywałem z dawno, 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 dawno temu. Drugą rzeczą będzie jeszcze coś innego i czwartą rzeczą będzie jeszcze coś innego, więc pierwsze co robimy, no to oczywiście kopiowanko, więc co robimy? Wchodzimy sobie w ekwipunek, ustalamy sobie odrodzenie ostatnie miejsce, udajemy się pod kasyno, nie będę wam pokazywać tego nowego kasyno, chyba każdy wie gdzie jest. Udajemy się na kreatora i po prostu z kreatora. Już pewnie wiecie co i wiecie już jakie to jest kopiowanko, więc możecie sobie pominąć ten odcinek o dwie minuty i przejść do kolejnej rzeczy. Ale dobra, mam pomysł. <laughs> Dla tych, co pominęli, e, stracą. E, pominęliście już? Dobra, nieważne. Więc tutaj sobie zaznaczamy powrót do G T A V Online, wchodzimy w online, zagraj i cały czas teraz spamimy X-a, żeby to potwierdzać, czy tam Alta, czy tam W, czy tam Enter, zależy na czym gracie. Na Xboxie to jest chyba Y albo X, nie wiem, nie wiem. No i teraz przechodzimy, jak poznać, że się glitch <laughs> udał. Po pierwsze, e, zostawcie sobie łapę w górę. E, po drugie, jeżeli wam przytnie w chmurach, tak jak mi teraz tutaj właśnie, to wam się już udało praktycznie. Drugie co, to po prostu, no, będziecie mieli stare kasyno, a nie nowe na online, więc mam nadzieję, że taka rzecz to wam już naprawdę wam pomoże, bo e, no, było dużo resetów konta i ten drugi odcinek dzisiaj albo jutro będzie z tym właśnie z tym związany. Mam pomysł, dobijemy tutaj sto dwadzieścia pięć łapek, nie, dobra, dobijamy dwieście łapek i wlatuje od razu ten drugi odcinek, który będzie po prostu, no, rozwali pół systemu albo i cały system.
Dobra, jak widzicie, ja już tutaj mam stare kasyno e, i teraz dla tych osób, co już pominęli ten odcinek, teraz wam zdradzę lifehacka. Wiecie jak e, pozbyć się, to jest taki glitch, to jest mega glitch, to jest mega, mega glitch, takie glitche tylko tutaj, więc zostawcie suba, łapę w górę, nikt takiego glitcha jeszcze na świecie nie nagrał. <laughs> e, znam go od mamy, więc dzięki mama. E, powiem tak, co zrobić, jeżeli pani powie wam na lekcji, dobra, wyciągamy karteczki, co robicie? No, żeby nie pisać kartkówki, co na sprawdzianu, nie wiem, czy na sprawdzianach działa, na kartkówkach działa, to jest potwierdzone info, ja jeszcze nie testowałem, ale dużo osób to testowało, więc chyba, nie wiem. E, dobra, więc co robimy? No to tak, dzwonimy do sanepidu i mówimy: halo, halo, baba kaszle od trzech dni, od razu ją zawijają, więc nie macie kartkówki sprawdzianu, więc esy, to glitch taki jest, że łocie panie, dupę urywa. E, dobra, teraz mamy stare kasyno, wchodzimy w duże pojazdy, mobilne centrum operacyjne, wezwijmy mobilne centrum operacyjne, więc za takiego glitcha, lifehacka możecie chyba zostawić suba w górę, ja chyba muszę nagrywać <laughs> lifehacki na TikToku albo na YouTubie. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie e, lifehacki u Kokolino, bo u mnie będą najlepsze lifehacki na świecie. pięćset łap w górę, nagrywamy lifehacki. Dobra, jeżeli mobilne centrum operacyjne się wam przyzwało, dzwonimy teraz do mechanika, naszego najlepszego ziomeczka, który ma chyba miał już dojść po ostatnim kopiowaniu. Wchodzimy sobie w jakiś garaż, gdzie mamy samochód do kopiowania. I jeszcze nie wspomniałem, najlepiej kopiować E C Shocka albo Elegy R H osiem od Beniego. To są dwa takie jedyne najlepsze samochody do kopiowania. I jeżeli jeszcze zanim wejdziecie na kreatora, bo na kreatorze już możecie, możecie dokupić sobie motorki Faggio, e, albo po prostu jakieś darmowe motorki, których możecie mieć za darmo z pakietu kryminalisty. Powiem tak, nie możecie tylko tych motorków kupować do siedziby klubu i do bazy, a tak to możecie wszędzie, wszędzie te motorki kupować. Jak widzicie, to jest gruba impreza. <laughs> Dobra, i możecie ocenić tego lifehacka w komentarzach, ale chociaż nie. Dobra, nie oceniajcie, po prostu napiszcie w komentarzu, czy chcecie lifehacki, żebym nagrywał lifehacki na TikToku czy na YouTubie, bo mi się wydaje, że po prostu to będzie tak, że o, wy, wy coś napiszecie, ja to będę sprawdzać, albo wy zada-, zadacie pytanie, ja będę na nie dawać odpowiedź. Dobra, teraz podjeżdżamy pod mobilnym autem, który chcemy kopiować. Oczywiście w mobilnym centrum operacyjnym też musi być jedno Faggio, w mobilnym musi być też oraz jedno Faggio, więc to jest po prostu moim zdaniem masakra. E, glitch już działa prawie że trzeci tydzień, <laughs> więc moim zdaniem to jest masakra. Rockstar niby taki święty, naprawia wszystkie, wszystkie glitche, banuje graczy, kasuje im konta, a glitch, który tak bardzo łatwo jest spatchować, działa już dosłownie trzeci tydzień prawie. I wiecie co? E, jeżeli to ogląda jakiś pracownik z Rockstara, to powiem tak. Daj ta wszystkim spokój i jeżeli chcecie, żeby dosłownie, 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 dosłownie i to jeszcze raz dosłownie wszystkie glitche zostały z gry usunięte, żeby ludzie nie kopiowali samochodów, twoje odpukać, żeby ludzie nie kopiowali samochodów, nic nie robili, nie glitchowali, nie cheatowali, to mam dla was radę. Po prostu usuńcie z gry mobilne centrum operacyjne, tak, bo dosłownie każdy, każdy glitch jest związany z mobilnym centrum operacyjnym. Usuniecie z gry mobilkę, nie będzie żadnych glitchy, cheatów i bugów. To jest prosty glitch, nie musicie naprawiać, nie musicie się męczyć, nie musicie wy-, wysilać tych swoich główek, tych swoich mózgów, bo wystarczy z gry usunąć mobilne. To jest takie tysiąc pięćset I Q, <laughs> więc możecie zostawić za to łapkę suba, bo naprawdę Rockstar to <laughs> niby taka firma. Bardzo kocham Rockstara, lub-, lubię Red Deada, grałem dosłownie każdą część G T A, no ale no żeby takiego prostego glitcha nie umieć tego naprawić, to ja już taki dzieciak, typek wie, jak to zrobić. No ta, bo ja mam miliard I Q, no dobra, nie oszukujmy się, jestem Kokolino. E, właśnie się do tego przyznałem, X D. E, dobra, nieważne, teraz siadamy sobie do samochodu, tylko jakby co to jeszcze nie wspomniałem, musicie zablokować se mobilne tak, żeby po prostu tylnia klapa nie mogła się otworzyć. E, nie tłumaczę wam tego od podstaw jeden do jednego, tak żeby każdy to zrozumiał, no bo nie oszukujmy się, ja już pokazywałem wam raz te kopiowanie i wy wiecie, jak ono działa, jak nie wiecie, to macie po prostu podlinkowany, e, odcinek w komentarzach albo gdzieś w opisie, bo te kopiowanie jest tak łatwe, że tego się nie da nie wiedzieć. Ja już prawie na tym kopiowaniu zarobiłem sto milionów, czterdziesta siódma ranga już ma ponad sto milionów przychód. Hmm. What the, what the, what, co? <laughs> Hehe. Dobra, jeżeli już wysiedliśmy, zespiło nas to prezydent klubu, zwróć pojazd, wzywamy sobie Faggio, podjeżdżamy tym Faggio tak samo jak tym Elegy, żeby też nas wciągnęło i nic nam nie zrobiło, nie, <laughs> ja pojadę z drugiej strony, bo jestem fajniejszy. No po prostu, no nie oszukujmy się, jeżeli usuną mobilne, albo chociaż usuńcie przechowanie pojazdu z mobilnego, albo usuńcie warsztat też, usuńcie całe mobilne, to już nie będzie dosłownie żadnego glitcha z kopiowaniem, bo dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć dziewięć pięć procent glitchy opiera się z mobilnym centrum operacyjnym, jakieś kopiowanka i inne takie, to wszystko, to wszystko, to wszystko jest związane z mobilnym centrum operacyjnym, więc moim zdaniem to jest masakra. Rockstar, usuńcie po prostu mobilkę z gry i nie będzie żadnych mm, błędów, glitchy, cheatów. E, jakby co, jeżeli chcecie nawiązać ze mną współpracę, żebym po prostu wam doradzał, to mój mail kontaktowy macie w opisie. E, dobra, i tutaj po prostu odsyłamy już, jak widzicie mamy już jedną kopię, więc to jest dosłownie wszystko. Teraz po prostu możemy sobie iść na Franklina, Michaela, Trevora i to wszystko, bo jak zmienimy sesję, to będziemy mieli dalej stare kasyno i będziemy dalej zbugowani. <laughs> Dobra, no to jest po prostu tak łatwe kopiowanie, że tego się nie da nie potrafić. Pokazałem wam w skrócie, że ono dalej działa. Teraz e, trzecia, albo i nawet druga zaklepista rzecz, bo pierwszą to było oczywiście lifehack ze szkołą, drugie to jest kopiowanko i trzecią rzeczą to są, że mamy paczki razy dwa, tak, paczki razy dwa, nie razy półtora jak praktycznie zawsze, tylko razy dwa, czyli jakbyście nie wiedzieli, co właśnie robiłem, to pokazywałem, jak szybko się wbija levele, bo ja za dostarczenie jednej, jednej paczki mam już jeden level, czyli dostarczę sobie tysiąc paczek, to mam praktycznie, że nie wiem, czterysetny, siedemsetny level, więc moim zdaniem bła. Dobra, więc to, to by było chyba na tyle w tym odcinku, chyba, chyba.
Więc ja się z wami pożegnam, najwyżej wam coś może dogram jeszcze do niego, więc zostawcie suba, łapę w górę, napiszcie w komentarzu, czy chcecie taki format odcinków, e, napiszcie też, e, czy mam nagrywać lifehacki, yeah, albo nagrywać e, serię, o, zróbmy serię dziesięcioodcinkową, że wy mi piszecie jakieś pytania i ja muszę na nie odpowiadać, więc trzymajcie się i cześć, żółwik dla was, zostawcie suba, łapę w górę i elo! A i tak P S, nie, nie wróciłem na YouTube'a, bo mi się kasa zaczęła kończyć, po prostu musiałem się zapoznać z nową szkołą, okej, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent YouTuberów wraca na YouTube'a, jak mi się kasa zaczyna kończyć, więc pozdro dla wszystkich YouTuberów, <laughs> nie, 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 nie kończy mi się jeszcze kasa. No dobra, kończy się, no ale no nie po to nagrywam, pa! Dobra, żeby dla tych niedowiarków nie było, że ha, fejkuję, że to dalej działa, wrzuciłem stary odcinek, nie, dobra. Zadzwonię teraz do mechanika o... I wam coś pokażę. Yeah, pokażę wam coś. <laughs> Coś wam pokażę, ludzie. Patrzcie tutaj, o wejście, nie, to o, pierwszy poziom garażu. A tutaj tak trochę kopii, o, tak tutaj chyba tak będzie, o, tutaj kopiowaliśmy. Mamy trzy I C, a było, je, a było jedno, potem było dwa i na odcinku teraz zrobiłem kolejne, więc no, więc trzymajcie się, zostawcie suba, łapę w górę. To tak, to, to, to tak prowizorycznie dla niedowiarków. Pamiętajcie, dwieście łap w górę, od razu wlatuje ten drugi fajny kozacki odcinek, więc trzymajcie się i siema! Nie, wcale tego nie nagrywam, bo mi zabrakło piętnastu sekund do dziesięciu minut. <laughs> Nie, to, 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 to nie tak, że ten, nie? To nie tak, że po prostu, no, musi być dziesięć minut, to wcale.